W tym materiale chcę Wam pokazać moją strategię inwestycyjną na podstawie teoretycznego materiału, jaki zamieściłem niedawno na kanale. Link do niego znajduje się w prawym górnym rogu. Pokażę Wam poziomy wejścia oraz poziomy stop loss dla pozycji na podstawie formacji wzrostowego Marubozu. Przeanalizuję historyczne, teoretyczne pozycje na niektórych spółkach oraz kilka z poziomem wejścia zbliżonym do obecnej ceny waloru, aby za jakiś czas sprawdzić, jaką mają skuteczność. Jest to materiał bardziej instruktażowy. Żadnej z dzisiejszych analiz nie należy traktować jako pewniak inwestycyjny. Ja również nie będę otwierał pozycji na podstawie dzisiejszej analizy. Po pierwsze dlatego, że nie mam już wolnych środków, a po drugie nie otwieram pozycji tylko na podstawie analizy technicznej, a dzisiejszy materiał ograniczy się jedynie do niej. No to startujemy. Na początek kilka spółek z już pewną historią notowań po wystąpieniu Marubozu. Najpierw Boryszew. Mamy tutaj wyraźny trend spadkowy. Natomiast 22 kwietnia pojawiła się Marubozu wzrostowa, która przebiła ten górne ograniczenie kanału spadkowego. Mamy tutaj potwierdzenie w wysokich obrotach. W porównaniu z poprzednimi sesjami rzeczywiście te obroty były tutaj duże. Zobaczmy, jak wysoki wzrost był tutaj kursu. Korpus zdecydowanie wysoki, wzrost około 30 paru procent, a więc spory w przypadku takiego wzrostu i w przypadku otwarcia pozycji na zamknięciu takiej sesji linię wsparcia określiłbym w połowie świecy, czyli w okolicach 5,74. Drugi poziom w podstawie świecy pominąłbym ze względu właśnie na duży wzrost na tej sesji. Czyli mamy tutaj potencjalną stratę w okolicach 12% na pozycji w momencie odpalenia stop lossa. Natomiast widać, że tutaj ten kurs po otwarciu poszedł jeszcze w górę. Mamy tutaj brzydką świecę spadkową z długim górnym cieniem i z wysokimi obrotami wyższymi niż na Marubozu. Dlatego w kolejnych sesjach należało się spodziewać tutaj zejścia w głąb tej świecy Marubozu. Natomiast poziom stop lossa był respektowany, kurs tutaj nie zszedł aż w te okolice, dlatego wydaje mi się, że jest tutaj potencjał do tego, że kurs w kolejnych sesjach wzrośnie. Mamy tutaj na tej korekcie też spadający wolumen, co jest dobre. I po ustaniu tych spadków mamy świecę, która przebiła poziom wejścia. Poziom wejścia w okolicach 6,56. Wysokie obroty, przebicie tego poziomu wskazuje na to, że rzeczywiście mamy tutaj możliwość kontynuacji wzrostu. Zobaczymy za jakiś czas, czy rzeczywiście kurs poszedł do góry.
Kolejna spółka, jaką Wam pokażę, gdzie widać wyraźnie wzrostowe marubozu, to PGM SA. Spółką byłem zainteresowany w momencie inwestycji w Lubawę i Zręb. Zrezygnowałem akurat z inwestycji w tą spółkę ze względu na to, że jest to spółka z New Connect o niskich obrotach, niskiej kapitalizacji, no ale mamy tutaj również marubozu, które się wybudowało kilkukrotnie wręcz. Pierwsze marubozu, poziom wejścia 6,58. Zobaczmy, jaki wzrost mieliśmy tutaj na tej sesji. Zaznaczmy sobie może poziomy wsparcia w połowie sesji, w połowie świecy marubozu i w podstawie. Zobaczmy, jaki wzrost był na tej sesji. No 40% prawie, a więc to wsparcie w podstawie bym sobie darował, ze względu na to, że byłoby to za duża potencjalna strata na pozycji. Stop loss o około 15% niżej niż pozycja otwarcia, więc akceptowalnie. W kolejnej sesji widać tutaj wybudowaną spadającą gwiazdę na wysokich obrotach, a więc podobnie jak w przypadku Boryszewa nie dziwi tutaj, że kurs szedł i zaczął testować poziom wsparcia, natomiast widać tutaj, że ten poziom w połowie świecy jest respektowany. Mamy tutaj zejście cieniem w okolicach tego wsparcia, natomiast dla mnie ważniejsze są poziomy zamknięcia, także tą pozycję na pewno bym utrzymał. Mamy też zejście z obrotami w korekcie, co też wskazuje na to, że jest tutaj szansa na wybicie w górę. Natomiast później w kolejnych sesjach no, na dużych obrotach wybudowała się kolejna marubozu, co potwierdziło jakby tą pierwszą marubozu i mamy tutaj rzeczywiście wybicie w górę. Kolejne sesje, kolejne marubozu. Jedna, druga, tutaj trzecia. Natomiast no, w sumie może tutaj to już rzeczywiście nie jest to marubozu, bo tutaj mamy górny cień długi, wysokie obroty, a więc to jest pierwszy jakby znak zapytania, czy tutaj dalej rzeczywiście te wzrosty będą. W kolejnych sesjach mamy brzydkie świece czerwone, czyli spadkowe, więc myślę, że jakbym miał otwartą pozycję tutaj, to byłaby szansa, że zamknąłbym ją na przykład dzisiaj albo wręcz wczoraj. Wtedy zanotowałbym zysk około 123% na pozycji, więc całkiem fajne w przypadku miesięcznej pozycji.
Ten temat jest już zgrany, no tutaj rzeczywiście ta formacja została potwierdzona. Jest tylko pytanie, kiedy zamknąć tą pozycję. Ja bym zamykał ją w tej chwili, bo nie wiadomo, czy po takich dynamicznych spadkach jest tutaj jeszcze jakiś potencjał do wzrostu. Teraz przeanalizujmy sobie spółki, które mam w portfelu. XTB. Tutaj również widzę formację Marubozu. Na wykresie dziennym rzeczywiście może nie widać, natomiast przejdźmy sobie na interwał tygodniowy. No i tutaj rzeczywiście piękna marubozu bez żadnych cieni. Może te obroty rzeczywiście nie są tutaj jakieś imponujące ze względu na to, że w poprzednich tygodniach te obroty były podobne. Natomiast ze względu na to, że lubię tą spółkę, więc również tutaj skusiłem się na to, żeby przeanalizować poziomy wejścia i wsparcia dla tego marubozu. No tutaj straszy trochę ten górny ograniczenie kanału wzrostowego. Rzeczywiście jest tutaj bliski poziom, więc teoretycznie wejście tutaj jest dosyć ryzykowne. No ale załóżmy, że otwieramy pozycję na zamknięciu tej marubozu w okolicach 90 zł. Zaznaczmy sobie poziomy wsparcia dla tej pozycji. Połowa świecy, czyli poziom około 85 zł, został przełamany już dwie sesje później, natomiast podstawa była testowana cieniem dolnym, natomiast w cenach zamknięcia była respektowana. Ryzyko dla pozycji około 10%. Tutaj już jakby nie ma potencjału do dalszego testu tego wsparcia. Jeśli ta marubozu ma być potwierdzona, to rzeczywiście tutaj jest już tylko możliwość odbicia w górę kurs. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Przeanalizujemy i wrócimy do tej sytuacji już niedługo. Zobaczymy, czy rzeczywiście ta marubozu tutaj potwierdzi się, czy będzie zanegowana. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnej spółki, czyli do Creepy Jar. Przejdźmy na interwał dzienny i tutaj rzeczywiście również w ostatnich dniach 19 maja mamy marubozu wzrostowe. Poprzednia sesja nie jest marubozu, mimo że obroty były wyższe, ale tutaj mamy górny cień, także analizujemy to drugie marubozu.
Pozycja wejścia na dosyć wysoko, też jest tutaj blisko górnego ograniczenia kanału wzrostowego, a więc dosyć duże ryzyko, ale lubię tą spółkę, więc zobaczymy, czy rzeczywiście ta Marubozu zostanie potwierdzona. Wejście w okolicach 445 zł. Połowa świecy to jest 427 i tutaj rzeczywiście ten poziom został już złamany, natomiast podstawa świecy wciąż jest respektowana w cenach zamknięcia. Mamy tutaj dolne cienie, rzeczywiście tutaj było zejście niżej, ale dla mnie istotniejszy jest jakby poziom zamknięcia danej sesji. Tutaj rzeczywiście też już kierunek jest tylko jeden, jeśli chcemy wierzyć w to, że ta formacja da pozytywny wydźwięk, no to kurs musi iść do góry. Zobaczymy w przyszłych analizach, czy rzeczywiście tak się stało. Teraz kolejne spółki, w których też widzę Marubozu. TS Games. Na sesji z 22 maja mieliśmy Marubozu. Rzeczywiście tutaj obroty trochę nie potwierdzają tego, że jest to prowzrostowa formacja, no ale Marubozu rzeczywiście zostało wybudowane. 5% wzrostu w ciągu jednej sesji. Zaznaczmy sobie poziom teoretycznego otwarcia pozycji 103 zł. Zaznaczmy również poziomy wsparcia. W przypadku trendu wzrostowego, no to tutaj mamy dwa poziomy, czyli połowa świecy, okolice 100 zł i podstawy, czyli 97-98 zł. Natomiast kurs w kolejnych sesjach poszedł w górę, już jest powyżej jakby teoretycznego kursu otwarcia pozycji i zobaczymy, czy w kolejnych sesjach rzeczywiście pójdzie w górę. Kolejna spółka, Allegro. Tutaj też na ostatniej sesji mieliśmy tutaj dynamiczny wzrost i wybudowanie marubozu wzrostowego. Obroty nie są może jakieś imponujące, spółka nie należy do mojego grona faworytów, ale ze względu na to, że rzeczywiście tutaj ten korpus ostatniej świecy jest dosyć wysoki, to też zabawimy się i otworzymy pozycję i zobaczymy, co w przyszłych sesjach przyniesie ta otwarta pozycja, czy rzeczywiście tutaj też będziemy mieli zysk, czy nie. Otwarcie pozycji na poziomie 35,20, wsparcie pierwsze w połowie sesji, w połowie dzisiejszej sesji, czyli w połowie świecy z dzisiejszej sesji, czyli 34,34 i podstawa 33,54. Ze względu na to, że no tutaj wzrost nie był jakiś bardzo imponujący, to darowałbym sobie ten poziom w połowie sesji, w połowie świecy, natomiast utrzymałbym stop loss przy podstawie świecy. Tutaj możemy sobie przeanalizować też różne scenariusze, jakie może przyjąć kurs po wybudowaniu marubozu.
Pierwszy to jest taki, że otwieramy się czasami nawet luką i idziemy od razu na północ, czyli budujemy coś w kształcie kolejnej marubozu i jedziemy do góry. Dość dynamicznie. Drugi scenariusz to jest zejście do około połowy świecy i dopiero odbicie w górę. No i trzeci scenariusz to jest zejście do podstawy świecy i dopiero ruch w górę. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku Allegro. Za jakiś czas wrócimy do tej analizy i zobaczymy, czy rzeczywiście to marubozu zostało potwierdzone. Kolejna spółka, na której widzę tutaj też coś na kształt marubozu, to PKN Orlen. Tutaj mamy potwierdzenie w obrotach, mimo że rzeczywiście tutaj widzimy, że korpusy świec zielonych czasami były nawet większe. Ten korpus nie jest jakoś specjalnie przekonywujący, no ale zobaczmy. Zobaczmy, co się z tego zadzieje. No tutaj mamy na ostatniej sesji około 3% wzrostu, dlatego poziom wsparcia rzeczywiście tutaj również ustawiłbym sobie w podstawie tej świecy. Otwarcie na poziomie 74,57. Wsparcie zaznaczmy sobie również podstawa świecy, czyli poziomy około 72,51, czyli jakieś niecałe 3% niżej niż obecny kurs. No i wyrysujmy sobie może również te scenariusze jak w przypadku Allegro, czyli idziemy od razu do góry, testujemy połowę świecy marubozu i dopiero odbijamy w górę, bądź też testujemy podstawę i idziemy w górę. Każdy inny scenariusz powoduje zamknięcie pozycji i zanegowanie formacji. Kolejna spółka, na której widzę tutaj fajne marubozu, to jest Render Cube. No, natomiast jest tutaj również długoterminowy trend spadkowy, obecnie jakaś tam konsolidacja widzę. Widzę, że tutaj się odbywa na kursie. No i rzeczywiście ostatnie sesje to są podwyższone obroty i wybudowane ładne marubozu. Spółka dosyć mało płynna. Tutaj rzeczywiście poziom wsparcia jedynie w połowie świecy wchodzi w grę ze względu na to, że gdybyśmy tutaj jeszcze sobie pozwolili na wsparcie w podstawie, no to rzeczywiście moglibyśmy zanotować dosyć poważną stratę na pozycji, a w tym przypadku no rzeczywiście połowa świecy to jest około 10% ryzyka utraty. No i tutaj również scenariusz pierwszy, otwieramy się luką i idziemy w górę. Scenariusz drugi to jest test połowy świecy i kurs na północ. No trzeci scenariusz, czyli spadek do podstawy świecy zamknie nam pozycję, mimo że jest szansa na odbicie w górę, mimo nawet tego scenariusza. Kolejną spółką do analizy formacji marubozu wzrostowego jest spółka ZEPAK. Tutaj mieliśmy rekomendację z biura maklerskiego wydaną nie tak dawno i jest ona na poziomie około 38 zł, a więc potencjał tutaj wzrostu od momentu wydania rekomendacji to jest jakieś 100%. Nic dziwnego, że wybudowaliśmy po tej rekomendacji marubozu. Może nie jest to klasyczny marubozu, bo mamy tutaj górny cień dosyć duży, ale mimo wszystko obroty są znaczne. Korpus też jest długi, więc traktuję to rzeczywiście jako marubozu. Wzrost na tej sesji to około 30%, więc w momencie otwarcia pozycji na poziomie zamknięcia sesji z marubozu to jest okolica 25 zł. Wsparcie dałbym tutaj rzeczywiście tylko w połowie tej świecy. Podstawy bym nie brał pod uwagę ze względu na to, że na tą odległość tego kursu od podstawy, to tutaj byśmy mieli potencjał straty 16%, a w przypadku połowy świecy mamy 8% potencjał ewentualnej straty na pozycji. Natomiast w kolejnych sesjach obroty malały, jak to bywa w korekcie, kurs rzeczywiście schodził niżej, ale nigdy nie dobił do połowy świecy, a więc pozycja zostałaby zachowana. Natomiast w ostatniej sesji mamy tutaj wyjście ponad cenę otwarcia na dosyć wyższych, podwyższonych obrotach, więc wydaje mi się, że tutaj jest szansa, że będziemy mieli kontynuację wzrostu w kolejnych sesjach i potwierdzenie prowzrostowej wymowy świecy marubozu. Czy tak będzie, zobaczymy w kolejnych sesjach. Do analizy rzeczywiście wrócimy za jakiś czas i zobaczymy, czy tutaj kurs poszedł w górę. A teraz przeanalizujmy formację marubozu, która się nie sprawdziła. Mamy tutaj kurs CDProjekt Red, piękna świeca marubozu, 10% wzrostu w ciągu jednej sesji, podwyższone obroty, więc wszystko wskazuje na to, że mamy tutaj sygnał kupna. Natomiast ostrzeżeniem pewnym jest dobicie do górnego ograniczenia kanału wzrostowego, więc jest to dosyć ryzykowne otwieranie pozycji akurat przy zbliżającym się szczycie kanału. No ale rzeczywiście tutaj akurat w tym przypadku wszystkie poziomy wsparcia zostały przełamane, także pozycja zostałaby zamknięta niezależnie od tego, czy ustawilibyśmy sobie stop loss w połowie tej świecy, czy w podstawie, pozycja zostałaby zamknięta. Więc nie zawsze marubozu wzrostowe daje tutaj szansę na zanotowanie zysków.
Otwarcie pozycji w okolicach 257 zł. Pierwsze wsparcie w połowie świecy 245, podstawa to jest 233 zł. Natomiast wszystkie one zostały przełamane, więc pozycja zostałaby zamknięta. Podobna sytuacja jest na spółce, którą już analizowałem na kanale, to jest PCFGroup. Spółka w ogromnym trendzie spadkowym. Natomiast mamy tutaj niedawno wybudowane marubozu jedno za drugim wręcz. No ale kurs rzeczywiście wciąż jest w trendzie spadkowym. Tutaj w ostatnim czasie jest pewna konsolidacja, jest szansa na to, że zejścia może głębiej już nie będzie. Natomiast otworzenie pozycji na zamknięciu pierwszego marubozu i trzymanie jej w dłuższym terminie nie dałoby zysku. Pierwsze marubozu wzrost ponad 30%, otwarcie pozycji w okolicach 12 zł. No, w przypadku tak dużej świecy, no to rzeczywiście poziom stop lossa w połowie świecy ustawiłbym, na pewno nie w podstawie, czyli ryzyko około straty 15%. W kolejnych sesjach otworzyliśmy się luką wzrostową, poszliśmy w górę, jeszcze bardziej dynamicznie niż poprzednio. Kolejna sesja również w pierwszej połowie sesji wysoko dotarliśmy do górnego ograniczenia kanału spadkowego, a więc bardzo wysoko, natomiast no, wybudowaliśmy tu też ogromne obroty i niestety prospadkową formację spadającej gwiazdy. W kolejnej sesji mieliśmy zamknięcie luki. Tutaj rzeczywiście w przypadku zamknięcia luki no, można było mieć nadzieję jeszcze, że po zamknięciu luki kurs rzeczywiście pójdzie w górę, no ale na kolejnej sesji okazało się jednak, że mam tutaj spadki, więc myślę, że teoretycznie na tej kolejnej sesji, która jakby zanegowała tą drugą marubozu, próbowałbym zamknąć pozycję, czyli okolice powiedzmy 400% można by było ugrać jeszcze mimo tych spadków w ostatnich trzech sesjach po drugim marubozu. A jeśli nie, no to też można by było zamknąć na zamknięciu nawet tej świecy z zyskiem. Natomiast jeśli trafilibyśmy na przykład, celowalibyśmy w to górne ograniczenie kanału spadkowego, no to można by było liczyć na 90% zysku z pozycji, więc całkiem fajnie mimo wszystko. Natomiast w kolejnych sesjach no, pierwsza marubozu została zanegowana dosyć szybko, a później nastąpiło zejście do połowy świecy i nawet niżej tej świecy, na której otwierałem teoretyczną pozycję, więc również ona by była zamknięta i ze stratą. Także nie zawsze marubozu wzrostowe daje zyski. Trzeba też wiedzieć, kiedy zamknąć pozycję i trzymać się stop lossów jak najbardziej, żeby nie tracić więcej niż zakładane stop lossy. To tyle, co chciałem Wam pokazać na dzisiejszym filmie. Za jakiś czas wrócimy do tych analiz, zobaczymy, czy rzeczywiście te marubozu wzrostowe w jakimś tam sensie dały zysk, czy rzeczywiście większość z nich zostało zanegowanych. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie.
Myślę, że największe szanse mimo wszystko mamy na potwierdzenie formacji na XTB i Creepy Jar. Te spółki mam dobrze przeanalizowane, więc wydaje mi się, że tutaj rzeczywiście potencjał jest spory. Natomiast pozostałe to są jakby czysto z analizy technicznej wybrane spółki. Zobaczymy już jutro, jak się one otworzą, czy rzeczywiście tutaj będą potwierdzone te formacje, czy nie. A tymczasem mówię Wam cześć.